Witam, tu FSO POLDEKCARO. Polonez Caro Plus 1.6 chyba GSI.
GSI, tak, dokładnie. Cześć wszystkim, nazywam się Krzysiek, miło wam, miło mi w zasadzie, że mogę wystąpić na tym kanale.
Przedstaw się.
I przyjechałem z użytkownikiem FSO POLDEKCARO, żeby wam pokazać tego porzuconego Poloneza Caro Plusa.
Ile prawdopodobnie lat może tutaj stać?
No tak, myślę, że na około z 15 albo i lepiej, bo pamiętam, że jak byłem bardzo mały, bo tutaj to mieszkają moja rodzina tutaj mieszka na tym osiedlu, więc bardzo długo niestety stoi. I widać, że wrasta w ziemię. Ale o dziwo, jakoś wnętrze za bardzo nie zniszczone, tylko że brudne. Tyle w zasadzie.
Przebieg prawdopodobnie ma, jak sprawdzaliśmy z Krzyśkiem, 80 lub 180 tysięcy z hakiem.
Mhm.
Mankamenty jakie ma są to oczywiście dziury w dachu, brak powietrza w kołach.
I zgnity wszędzie widać. Lakier widać, że z niego schodzi, bo... O, a tutaj to już praktycznie nie istnieje, można powiedzieć. Zamknięty.
Samochód jest zasunięty, lecz co o dziwo ma prawdopodobnie całą deskę rozdzielczą.
No i widać, że nie zniszczone fotele poza tym. Wracając do tematu.
Tak, to jest plus
Mhm.
w tym modelu.
Który to rocznik? 99. O tu.
Tak, rok 99.
O, i na gaz też jest jeszcze, widzę.
Porzucić taki samochód, zwłaszcza z tym silnikiem 1.6 GSI. Tu jest naklejka.
O, już napisy prawie nieczytelne.
Hak. Jeżeli ktoś by miał na tyle duże zaparcie w sobie, żeby wyremontować go, Mógłby go uratować.
Tak samo się dzieje z jego kolegą Oplem Kadettem. Możemy wam go pokazać, jak chcecie. A ja zobaczę, jak się ma.
Tak się prezentuje niestety ten zielony Polonez. Szkoda, że jest porzucony, ale no, takie były lata. Niestety. Chociaż Zlotowicz uratowany.
To jeszcze gorzej wygląda.
Opel z szyberdachem.
No niestety zapadł się w ziemię.
Znaczek ABS. Special.
I jeszcze z automatem widzę.
Przebieg tego Opla to oczywiście 10 293.
No już praktycznie blacharka nie istnieje, widać.
No szkoda tych samochodów. To jest oczywiście jeszcze wrócę na temat Kadeta. Silnik to 1.6 lub 1.8 i ten Opel ile może lat stać? Prawdopodobnie
No tak na oko to myślę, że z 10, bo jeszcze pamiętam, jak jeszcze się ruszał w ogóle. Z miejsca na miejsce. Ty jeszcze widzę, że ma zbitą szybę, bo wycieraczka tutaj się dostała w szybę. No szkoda samochodu, zwłaszcza że już takich mało już jest niestety i...
jest niestety coraz mniej i nie będzie ich przybywać na drodze. Miejsce na relingi. A my lecimy w kolejne miejsce.
Kolejny Polonez, który był tydzień temu w sobotę. Samochód z 2000 roku. Ja swoje informacje powiedziałem o tym samochodzie. Krzysiek, może coś więcej powiesz?
No. Tak, no to chętnie udzielę informacji na temat tego Poloneza. Polonez należał do starszego pana, który już kilka lat temu zmarł i dlatego tak wrasta. I z tego co wiem, to ten starszy właściciel ma żonę i nie wiadomo, czy ona jeszcze żyje, czy już nie. I nawet jak ta właścicielka żyje, to z tym samochodem nie ma co zrobić i dlatego tak wrasta. Tyle informacji wiem. Też wiem, że syn tych właścicieli to mieszka w Warszawie, takie informacje dostawałem kiedyś tam. No zobaczmy, jaki ma przebieg. 87 tysięcy ma najechane. Ogółem, że jest syf w środku, to wnętrze jakoś nie jest zniszczone.
No to prawda, niestety. Ma burdel, trzeba tak to nazwać. Przebieg jaki ma, taki ma, niestety. Samochód z 2000 roku.
Ma instalację gazową. Tak ma nawet. A powietrza w oponie też nie ma.
Dzisiaj taki bardziej luźny jakby odcinek, film. Zwiedzanie z Lotowiczem Polonezem 1.6 GLI, który mierzy na zloty. No niestety ten samochód najprawdopodobniej trafi na złom.
Oby nie.
Znaczy szkoda tych aut. Jest zamknięty. Jak to w mieście Lublin. Albo w innym mieście nawet. Zobaczymy tutaj.
Znaczka żelowego nie ma oczywiście, bo żelowe znaczki wchodziły w 98 roku. My lecimy dalej
No.
tym polonezem. Czwarty porzucony polonez w Lublinie. Ulic oczywiście nie podam z wiadomych przyczyn. Dobra, Krzysiek, powiedz tu, jak długo prawdopodobnie może stać.
No tak z kilka lat na pewno, a tak dokładnie to też nie wiem, bo tak właściciela nie znam tego samochodu, więc no, ale go ogółem znam, no.
Ale tak na oko jakbyś powiedział,
Nie no, myślę, że tak 5 lat może, tak max, może 5 lat.
po obejrzeniu 5 lat.
No tak około, tak przypuszczam, no. No, poza tym strasznie wybebeszony jest, nie ma niektórych części.
To zaraz do tego przejdziemy. Stan wizualny. Niestety rdza. Jak to rdza? To mówię rdza do rdzy, czas zacząć poloneza.
Na gaz jest. Widać, że mam butlę z gazem. Tam.
Ma oczywiście gaz.
Tak. Jaki to rocznik? 98. 98 rok. Tego samochodu.
Butla taka sama jak u mnie Caro. Wnętrze, jak wspominał Krzysiek, wybebeszone.
No, niektórych części brakuje do niego. Ale tak patrzę, to fotele zadbane są, widzę, niezniszczone.
No tak, fotele są zadbane. Przejdziemy z tamtej strony. Te 5 lat, jak Krzysiek mówi, że może stać, jest bardzo prawdopodobne. Naklejka nie jadę wolno, tylko dokładnie. Oczywiście tylna blenda mi się podoba. Jest czarna.
Kolejny Polonez ma haka. Ma trzy klamki czarne. Straka prawdopodobnie.
Klamki wyłamki tak zwane.
Te klamki wyłamki. Niemalowane klamki, wyłamki tak zwane.
I zobaczę, jaki przebieg.
Były, sprawdź, były w wersjach zubożonych, czyli pozbawionych jakichś tam rzeczy. Już nie będę wymieniał, bo kto siedzi w temacie tak długo jak ja lub podobnie, będzie wiedział, o co chodzi.
Przebieg tego Poloneza to 24 tysiące. Mały jak na ten samochód.
Plus minus 24 tysiące. Też nie wiadomo, czy to jest 124, 224 lub oryginalny 24. Rdza jak to rdza. Dokładnie ten sam temat tutaj w moim Polonezie. 98 rok. Dach jest bardzo zakurzony. Antena oczywiście. Jakiś silnik oczywiście.
To nie wiadomo.
Nie wiadomo, nie ma naklejek Caro Plus oraz 1.6 GSI lub GLI, w zależności od punktu wtryskowego, rodzaju wtrysku. Ja zakładam, że może być to 1.6 GSI. Rynienki wyłamane. Ten samochód nie jest tak bardzo zapaskudzony, jak będzie w następnej scenie Polonez Atu, który już 3 lata go obserwuję. Nikt się nie zgłasza po niego. Oczywiście będziemy jechać tam i na tym zakończymy dzisiejszy odcinek.
Porzucony Polonez Atu, porzucony Polonez Atu żyje, porzucony Polonez Atu żyje dalej oraz porzucony Polonez Atu żyje dalej ciągle. Tak nazywają się tytuły filmów o tym Polonezie Atu, który obserwuję go od 3 lat. Blisko 3 lat. Jaka jest twoja reakcja, Krzysiek?
No ogółem to ciekawy wrost, aż poza tym szkoda, że ma taki śmietnik w środku, nie? No poza tym szkoda, że gnije, poza tym, że już Polonezów a tu minusów to już mało jest w zasadzie, nie?
Jeszcze mniej niż Caro Plus, Atu Plus.
No właśnie, no właśnie.
<laughs> Czy po prostu Caro.
Tak. Wszędzie gnije już. Radia nie ma już. Wszystko praktycznie już wybebeszone.
Tak.
Zobaczę sobie, jaki przebieg ma, ale chociaż to będzie ciężko, bo
Przebiegu nie sprawdzałem mu.
te minusy to tak się rozkręcają. Nie, możliwe, że się przekręcił.
Ale jaki ma aktualny? To już nieważne. 107 071.
Mhm.
Czyli przebieg chyba, jak dobrze kojarzę z poprzednich swoich nagrań o tym aucie, nie zmienił się.
Tak, poza tym to ma kołpaczki dołożone z przejściówki jakiejś.
Tak, przejściówka albo nawet
I Borewicz może być, nie wiem.
zubożony Borewicz. Bo też takie miał oczywiście.
Mhm, no miał.
No co powiesz ciekawego o tym samochodzie? Jaka jest twoja opinia? Reakcja?
No, ja bym go odratował, szczerze mówiąc. Szkoda mi go po prostu. No tutaj to blacha praktycznie nie istnieje, widać.
No niestety w ten samochód w porównaniu do moim Caro, które wsadziłem ponad 10 tysięcy w mechanikę, w wizualny wygląd, To ten samochód, sama blacharka, sama mechanika wyniosłaby 20 tysięcy.
No, coś może takiego.
Oczywiście, żeby robić to samemu, koszt robocizny, roboczo godziny, mechanika, nie licząc. Jeżeli ma się umiejętności mechaniczne, jakieś blacharskie, po prostu łatanie i tyle.
No, tak poza tym to ma grill od plusa dołożony.
Tak, grill od Plusa. No niestety, ale jak moja ulubiona część, którą lubię poprawiać, to jest <laughs> kierunek.
Wow.
Samochód prawdopodobnie jest chyba z 97, ale pewny nie jestem. Bo szyby ma różne. W oznakowaniu tu ma 5F6, tutaj ma 6F6. Tak samo jak w moim Polonezie Caro. Bardzo różne numery są na każdej szybie. Co powiesz na koniec odcinka?
No, że pozdrawiam wszystkich widzów tego filmu. No i do zobaczenia w innych filmach. Z polonezami.
To nie jest pierwszy i ostatni film, tak jakby z serii porzuconych samochodów po Lublinie. Także w następnych odcinkach, tygodniach, miesiącach lub latach nawet będzie film. Może o tych samych samochodach, może o innych, zobaczymy. Czy nawet spotkanie z kolegami Krzyśka, który ma jeden kolega Malucha, jak pamiętam, i Deutiko.
No. No i Deutiko. A zobaczymy jeszcze, jak to wszystko wyjdzie. No może się uda.
Tak.
Jest tam wesoły.
Jeżeli wyrażą chęć, zgody, chęci na nagranie z nimi, z samochodami oraz z właścicielami tych samochodów filmu, nagram to. To by było na tyle w tym odcinku. Nudny jak zawsze. Parę zdjęć i kończymy. Na razie.